Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Chciałem pozdrowić oglądających, również hejterów. Dzisiaj już bardziej merytoryczny filmik z pracy z naszą maszyną plazmową. Chciałem Wam pokazać, łącznie z parametrami, jak wycinamy otwory i flansze w czarnej stali o grubości 6 mm. Zapraszam. Zobaczcie, mamy tutaj bibliotekę kształtów. Możemy sobie wybrać z takiej bazy różnych kształtek podstawowych, jakieś koła, flansze, marki z otworkami, bez otworków, kwadratowe otwory też możemy sobie tutaj wszystko wyklikać. To służy na szybko do zrobienia. Oczywiście mamy możliwość też wgrywania plików z zewnątrz, z oprogramowania, które dostarczamy FastCam. Natomiast tutaj możemy po prostu na szybko na przykład taką flanszę pod rurę z połączeniem kołnierzowym wyklikać. No i wybieramy sobie tutaj wymiary po X, po Y. Zobaczmy tutaj, jaka literka odpowiada jakiemu wymiarowi. Możemy sobie troszkę ten size 5 akurat zmniejszyć do 80. O, będzie trochę ta flansza mniejsza. Ona nam się tutaj ładnie wgrywa. Są również już gotowe wpalenia i przechodzimy do ustawienia parametrów obróbki. Podstawowe parametry to będzie prędkość cięcia i dla blachy szóstki pod parametrem F, wpiszę jeszcze raz, żeby Wam pokazać, jak to wpisać, damy 1500. OK. Teraz tak, możemy tutaj jeszcze w podmenu Setups i F4 odpowiedzialny za plazmę ustawić dodatkowe parametry. Ustawmy sobie, słuchajcie, Pierce Time, czyli czas palenia. Dla blachy szóstki jest tu 0,3 sekundy, czyli 300 milisekund i tak myślę, że będzie znośnie. Wracając jeszcze tutaj do ustawień przy pulpicie sterującym, mamy interfejs THC i musimy ustawić tutaj dwie rzeczy. Pierwsza to jest ilość voltów, do której ma THC dorównywać i dla tej grubości zróbmy 125 V. I druga, wysokość palnika po opuszczeniu, po dotknięciu do blachy, tak? I tutaj sobie ustawmy 14, mniej więcej to jest połowa wartości w milimetrach, czyli 7 mm palnik będzie pracował roboczo nad powierzchnią blachy. Tutaj w drugim kadrze pokazuję Wam jeszcze raz, jak działa parametr frame. Sprawdzamy, czy starczy nam po prostu blachy na dane wypalenie. Po obrysie projektu. Możemy działać.
Słuchajcie, ta blacha to jest bez żadnej obróbki, jeszcze nic nie było skrobane, szlifowane, także myślę, że jak na źródło razem z maszyną w takiej cenie, to to jest bardzo dobry i rozsądny wybór na początek. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie materiały chcielibyście ciąć, może na jakichś innych maszynach, może komplementarnie z frezarką albo z ploterem laserowym. Zasubskrybujcie kanał i czekam na Wasze komentarze.